Pierwszy oficjalny twój mecz po sześciu latach w tej hali i od razu no, jeden z większych sukcesów no, w ostatnich latach w historii naszego klubu.
No tak, bardzo się cieszę, że, że udało się dzisiaj wygrać. No nie byliśmy faworytami, ale pokazaliśmy, że zaangażowaniem, walką i, i przy pomocy świetnej publiczności można wygrać z każdym.
Jak myślisz, to e, co było kluczem do e, tego zwycięstwa i ogromnego sukcesu?
No właśnie powiedziałem, że, że zaangażowanie. Myślę, że, że każdy tutaj z chłopaków y, chciał się pokazać, bo nie wszyscy mają y, na co dzień okazję grać z takimi, z takimi y, zespołami jak, jak, jak Kwidzyn, bo to jest utytułowany, utytułowany zespół. No i jakaś tam, jakaś tam dawka emocji była na pewno większa niż na każdym zwykłym ligowym meczu, ale to, to zadziałało na nas pozytywnie i, i każdy dał z siebie dzisiaj sto dziesięć procent, to było widać na boisku i wynik cieszy.
E, znasz e, zespół z Kwidzyna jak mało kto. Jeszcze w poprzednim sezonie rywa-, ry-, rywalizowałeś z nim na parkietach P G N I G Superligi. Jak oceniasz, e, to troszkę tak zlekceważyli was trochę, czy nie ma, czy nie można o tym mówić w ogóle?
Nie, ja myślę, że nie, po prostu no, no dzisiaj no, nie dali rady. Ja wiem, że, że zespoły superligowe do takich potyczek podchodzą z jakąś tam rezerwą, nie, nie powiedziałbym, że z lekceważeniem, ale, ale to jest taki mecz, który trzeba, no, brzydko mówiąc, czasem odbębnić i, i, i gdzieś tam w głowach siedzi w podświadomości, że, że to się najprawdopodobniej samo wygra. No a potem okazuje się, że, że te zespoły pierwszoligowe też walczą i, i, i kiedy po, do przerwy na tablicy świetnej jest, jest remis, no to, to zaczyna się robić nerwowo. A nawet tacy utytułowani zawodnicy jak, jak, jak zawodnicy Kwidzyna, kiedy zaczynają się denerwować, popełniają błędy. No i dzisiaj to wykorzystywaliśmy, skontrowaliśmy ich parę razy i, i, i udało się ten wynik dociągnąć do końca.
Na kogo chciałbyś trafić w kolejnej rundzie?
Nie wiem, nie mam, nie mam jakichś takich pomysłów. Na pewno fajnie dla kibiców, jakbyśmy zagrali z, z Kielcami albo, albo z Płockiem. Na pewno każdy o tym marzy, żeby tutaj podjąć taki, taki zespół, ale, ale no chciałbym przede wszystkim, żeby ta przygoda trwała jak najdłużej. Może jeszcze kogoś uda się w kolejnej rundzie y, ugryźć. Oby tak było i, i już teraz mogę, mogę obiecać kibicom, że zagramy z co najmniej takim samym zaangażowaniem jak dzisiaj.
Dziękujemy ci i gratulujemy, Adam.
Dzięki.